Rafał pytał o ładne tapety na pulpit, żeby ich było dużo, żeby mógł je łatwo przeglądać, żeby mógł je łatwo pobrać, żeby były dużej rozdzielczości, żeby wypełniały cały ekran, żeby nie były skalowane. I teraz pytanie, czy jest możliwość, żeby można je było znaleźć szybko i łatwo. Ok, spróbujmy. Wpisujemy bing.com. Bum. Tutaj w pasku wyszukiwania wpisujemy hasło, które nas interesuje, na przykład krajobraz. Bum. I wybieramy zakładkę obrazy. I mamy dużo ładnych obrazków. Gdy najedziemy na któryś z obrazków, pokazuje nam się jego rozdzielczość. I teraz powinniśmy znać rozdzielczość naszego ekranu, naszego monitora, żeby wiedzieć, które obrazki będą go wypełniały. 3999 na 2242 to jest rozdzielczość, która powinna wypełnić ekran dużej rozdzielczości, ale tutaj mamy 800 na 481, czyli ten obrazek musiałby być rozciągnięty, czyli straciłby na jakości, ale my nie chcemy najeżdżać na każdy z obrazków i szukać, czy pasuje do naszego monitora. Dlatego klikamy u góry na zakładkę Filtruj. Teraz w pasku, który się pokazał, wybieramy rozmiar obrazu. I tutaj musielibyśmy wiedzieć, jaką rozdzielczość ma nasz ekran. Standardowa rozdzielczość HD to jest 1920 na 1080. OK. I teraz wszystkie wyświetlone obrazki mają co najmniej tą rozdzielczość, czyli na pewno będą wypełniały nasz ekran. Możliwe, że trzeba będzie je zmniejszyć, ale o to chodzi. Im lepszej rozdzielczości, im większej rozdzielczości są, tym mają więcej detali, więc możemy je zmniejszyć. Ewentualnie wybrać jedynie fragment, który pokaże się na naszym ekranie. I od razu na wszystkich tych obrazkach widać, w jakiej są rozdzielczości, nie musimy na nie najeżdżać. I teraz, jeśli kliknę sobie na któryś z tych obrazków, on mi się ładuje, muszę poczekać, aż się załaduje, czyli przestanie się kręcić ta ikonka na środku. Gdy ikonka przestała się kręcić, obrazek pokazał się w pełnej rozdzielczości. Tutaj jeszcze widzimy, jaka to jest rozdzielczość. I teraz klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram opcję Zapisz grafikę jako i wybieram, żeby mi się zapisywała na przykład do katalogu obrazy. Zapisz.
Teraz dla pewności jeszcze sprawdzę, czy to jest obrazek, który mnie interesuje. Tak, to jest ten obrazek w rozdzielczości 3840 na 2400, czyli większy niż mój monitor, ale został pomniejszony, przeskalowany w dół, co jest dobre, bo jeśli będę miał większy monitor, to wtedy będę mógł go użyć w natywnej rozdzielczości. Ok. I teraz to wyszukiwanie, te wszystkie obrazki spełniają warunki tapety, która pokryje cały mój monitor, cały mój ekran. Jeśli kliknę sobie na którąś z nich, klikam prawym przyciskiem, zapisz grafikę jako i zapisuję. Teraz mam strzałeczkę w prawo i w lewo i mogę sobie te obrazki po kolei przeglądać. Jeśli któryś z nich mi się spodoba, to klikam sobie na tym obrazku prawym przyciskiem myszki, wybieram zapisz grafikę jako i zapisuję. Zawsze trzeba pamiętać, że musi się załadować, musi się przestać kręcić ta ikonka na środku, te kropeczki. I sprawdzam, czy się zapisał w rozdzielczości 2042 na 1230. Tak, jest ok. Powiedzmy, że oprócz krajobrazu chciałbym coś innego. I teraz jedynym ograniczeniem jest nasza fantazja. Chciałbym Ferrari Superfast. Boom. Ok, tutaj cały czas mamy zaznaczone, żeby wyszukiwały się obrazki o wyznaczonej rozdzielczości, więc każdy z tych obrazów spełnia te warunki, czyli każdy z nich nadaje się na tapetkę. Czy jeśli sobie kliknę, załadował się? Chyba tak. Sprawdźmy. Zapisz grafikę jako, zapisz. Nie. Jeszcze raz. Ok. Nie zawsze się to udaje, gdy na niej klikniemy i załaduje się w pełnej rozdzielczości. Teraz zrobimy zapisz grafikę jako. Zapisz. No dobra, zamknijmy to okienko. Czasem pokaże się tylko miniaturka. Jeśli klikniemy na tą miniaturkę, to załaduje nam się obraz w wersji pełnoekranowej i wtedy będzie pełnej rozdzielczości. Więc czasem trzeba poczekać, żeby się załadował, a czasem trzeba jeszcze dodatkowo kliknąć, żeby pokazał nam się na ekranie. Prawym przyciskiem zapisz grafikę jako zapisz. I sprawdzamy, czy się zapisał w wybranej rozdzielczości. Jest 1360 na 903. Oj, ciut mniejsze. No cóż, trzeba być 2000.
Trzeba być czujnym, bo mimo wszystko, że wyszukiwarka wyszukuje nam wszystkie te zdjęcia i domyślnie powinna spełniać wszystkie warunki, które tam wpiszemy, czasem zdarzają się drobne błędy, niemniej większość, tak z 90% obrazków pasuje do tego, co wybierzemy sobie jako warunki wyszukiwania i tutaj mam obrazek 3840 na 2160 i możemy łatwo, łatwo klikać na następny, następny, następny i który nam się spodoba prawym przyciskiem zapisz grafikę, zapisz. Sprawdzamy, czy się zapisał w wybranej rozdzielczości. Tak. Ok. Czyli co jeszcze możemy poszukać? Nebula. Chcielibyśmy kosmos. Ok, mamy kosmos. I rozmiar obrazu, oj, nie zapamiętał, 1920 na 1080 bym chciał, ok. Teraz nam odfiltrował wszystkie małe, już widzimy, że wszystkie są w dużej rozdzielczości. I tak możemy sobie wybierać. Musimy poczekać, aż się przestanie kręcić. Ok. I teraz zapisz grafikę jako, to akurat jest duży obrazek. Sprawdzamy. 6000 na 4451. No dość duży, czyli można go by było powiększyć nieco. Dobra. Czyli tak wyszukujemy tapety. Jedyne ograniczenie to nasza wyobraźnia. Ewentualnie możemy użyć języka angielskiego. Zamiast wpisywać polskie nazwy, jeśli wpiszemy angielskie, możemy sobie w jakimś automatycznym tłumaczu znaleźć odpowiednie tłumaczenie. Prawdopodobnie wyników będzie więcej. Co jeszcze ciekawego nam pokazuje tutaj Bing? Coś, co może zainteresować osoby tworzące na przykład strony czy jakieś grafiki. Mamy zakładkę kolory, czyli możemy wybrać obrazy z przeważającą barwą, na przykład takie, które są czerwone albo takie, które są zielone. Tak? Możemy wybrać typ, żeby to były szkice. To akurat nie ma tego typu. Wszystkie. Według daty, według osoby i tak dalej. I co bardzo fajne, według licencji. Jeśli szukamy obrazów, których możemy użyć bez dodatkowych opłat, możemy wybrać te udostępnione na licencji Creative Commons, ewentualnie do bezpłatnego modyfikowania i udostępniania i tak dalej. Czyli możemy sobie wybrać rodzaj licencji. Teraz pokażą nam się Obrazy w dużej rozdzielczości z przewagą koloru zielonego do bezpłatnego modyfikowania, udostępniania i użytku komercyjnego. Puf! I możemy sobie wybierać. Oczywiście nie wszystko <laughs> będzie spełniało dokładnie warunki naszego wyszukiwania. Ja wpisałem nebula i mnie interesowały obrazy z kosmosu, pokazały się inne zielone obrazy, ale to jest jakby mniej istotne. Zawsze trzeba brać pod uwagę to, że żadna wyszukiwarka nie jest doskonała. Niemniej, jeśli chodzi o wyszukiwanie obrazów, a zwłaszcza jeśli chodzi o wyszukiwanie tapet, czyli obrazków na użytek własny, Bing jest, interfejs Binga jest bezkonkurencyjny. I to chyba tyle, jeśli chodzi o tapetki.